W ramach naszego projektu, bo nie chodzi o to, żeby dostawali darmowy alkohol czy papierosy.
Tak inicjatywa Młodzi Razem walczy o podpisy pod pomysłem na wybudowanie pomocnika dla bezdomnych, który może zostać zrealizowany dzięki pieniądzom z budżetu obywatelskiego.
Imię, nazwisko, adres.
Polityczne zapędy młodych bynajmniej nie zgasły. Nadal chcą utworzenia Młodzieżowej Rady Miasta i właśnie pracują nad jej statutem. Po konsultacjach z prawnikiem zamierzają ją złożyć na ręce Adama Urbaniaka, który do marcowych wyborów pełni funkcję 25-osobowej Rady Miasta. Czas goni.
Boimy się, że po 15 marca, podczas pierwszej sesji, która prawdopodobnie odbędzie się w kwietniu, na pewno tego tematu nowi radni nie poruszą. W czerwcu być może też nie poruszą, później zaczynają się wakacje. Chcemy, żeby od nowego roku szkolnego ta Rada Młodzieżowa została już powołana.
Młodym zależy, żeby uchwała o powołaniu Młodzieżowej Rady Miasta została przyjęta do marcowych wyborów. Ma w niej zasiadać jedna albo dwie osoby z każdej zielonogórskiej szkoły ponadgimnazjalnej.
Odbyły się by po prostu demokratyczne wybory w każdej ze szkół.
To we wrześniu. Zanim jednak do tego dojdzie, Młodzi Razem chcą się politycznie rozgrzać we własnym gronie.
Pierwsze miesiące działania Rady chcemy, aby się oparły tak naprawdę o członków Młodych Razem i żeby to nie było też w pełni demokratyczne jeszcze działanie Rady, tylko żebyśmy po prostu wdrażali pewne tradycje i pewne zasady.
Młodzi Razem już przejmują zadania, które mogłyby należeć do przyszłej Rady, na przykład zagospodarowanie ferii nastolatkom.
Każdy będzie mógł działać z nami podczas ferii. Na pewno będziemy też organizowali spotkania, gdzie zajmiemy się razem sobą, na przykład wyjścia do kina, czy też różne eventy na mieście.
Fanpage Młodych Razem lada moment będzie można znaleźć na Facebooku. Młodzieżowa Rada, którą chcą utworzyć, będzie potrzebowała około 500 wolontariuszy i współpracowników.